Według Wikipedii wolontariat to dobrowolna, bezpłatna, świadoma praca na rzecz innych osób lub całego społeczeństwa, wykraczająca poza związki rodzinno-koleżeńsko-przyjacielskie. Według naszego zespołu to nieodłączna część życia. Cześć wolontariusze! Witajcie organizację. Nazywamy się Dominika, Karolina, Marysia, Antek i Michał. Jesteśmy uczniami wrocławskich liceów i wieloletnimi wolontariuszami. Jakiś czas temu przeprowadziliśmy ankietę, w wyniku której dowiedzieliśmy się, że dużo osób pomimo chęci nie wie, gdzie znaleźć wolontariat dla siebie. Z tego powodu stworzyliśmy aplikację będącą mobilną wyszukiwarką wolontariatu. Ma ona na celu łączyć wolontariuszy z organizacjami działającymi społecznie. Odpowiada ona na potrzeby organizacji tworzących wolontariaty, zapewniając narzędzia do ich koordynowania. Intuicyjna aplikacja ma za zadanie uprzyjemnić niesienie pomocy. Celem naszego projektu jest promowanie pięknej idei wolontariatu na jak największą skalę. W naszej aplikacji będziecie mogli stworzyć własny profil z najważniejszymi informacjami o sobie.
Chciałabym, aby każde dziecko, które doznało krzywdy, wiedziało, gdzie zgłosić się po pomoc.
Chciałabym, abyśmy nauczyli się żyć w zgodzie z naturą.
Wolontario to projekt tworzony przez młodych dla wszystkich tych, którzy chcieliby pomagać. Znajdą się tam ogłoszenia o najbliższych wolontariatach i naborze osób, które są chętne, aby nieść pomoc. Wszystkie najważniejsze informacje w jednym miejscu. Chciałbyś zostać wolontariuszem? Nie wiesz, gdzie znaleźć zajęcie dla siebie? Chcesz się przekonać, że pomaganie jest fajne? Czy może jesteś organizatorem wolontariatów i szukasz rąk do pomocy? Pobierz aplikację i zmieniaj z nami świat na lepsze.